Witam serdecznie w kolejnym odcinku Na Szlaku Smaku. Dzisiaj będą mini bezy. Składniki, jakich użyjemy, to jajka, mascarpone, cukier, mąka ziemniaczana, ocet, truskawki, mięta i kawa. Zaczynamy od białek, czyli białka wrzucamy do misy i ubijamy na sztywną pianę. Do ubitych białek dodajemy mąkę ziemniaczaną, łyżeczkę octu i oczywiście cukier. Ubijamy dalej. Białka ubite, czyli białko, później dodajemy cukier, mąkę ziemniaczaną i ocet. Słuchajcie, ja tutaj sobie odrysowałem, nie wiem, czy to jest widoczne, kółeczka, jak będą wyglądały bezy. Czyli teraz przekładamy, staramy się ułożyć tak mniej więcej o, nasze bezy. Hop. Kolejnym ważnym elementem jest włączenie pieca, czyli piec włączamy na sto stopni, półtorej godziny, pamiętajcie, półtorej godziny. Czyli wrzucamy bezy, ja w międzyczasie ukręcę <clears throat> krem do bezy, czyli mascarpone, przerzucamy, do tego żółtka, cukier puder, hop, i myślę, będzie kawowa, krem kawowy, więc damy łyżkę kawy. Po półtorej godziny pieczenia zostawiamy jeszcze w piecu na trzydzieści minut, w wyłączonym piecu, aby nam beza wystygła. Teraz ją przekładamy. Hop. Tutaj jest nasz krem. O. Do tego truskaweczki. Ja myślę, że truskaweczki pokroimy sobie no, w tą stronę. Czyli skoro jest bardzo słodko, musi być również dużo owoców. Nakładam na to truskaweczki. A jeszcze tutaj wejdą spokojnie. Listek mięty i nasz deser gotowy. Więcej przepisów znajdziecie na kanale YouTube, także zapraszam serdecznie na Szlaku Smaku. Do zobaczenia, cześć.